Idziemy na Starganiec. Drogą przez Panewniki. Tam wrócimy przez Kochłowice. GPS-ik mówi za 200 metrów skręć w prawo. Ja mogę powiedzieć, że jest to pewnego rodzaju single track. Ale że taki single track, na którym zmieściłoby się kilka osób obok siebie, i więc w zasadzie multitrack. I tego to dojeżdżamy do Stargańca. Oto i on. Teraz spróbuję pojechać po piachu. Muszę troszkę zjechać siodłem w dół. Dać na boosta. No i zobaczyć. W teorii jest jakaś szansa na to, zobaczymy. Piach pokonany. Nie była to lekka sprawa, ale udało się. Tu kiedyś był taki basen.
Jak widać, polska piłka jest w lesie i to literalnie. No i proszę, jak pięknie. Nie ma żadnej ławeczki ani nic, ale jest kosz na śmieci. Nie wiem, czy to będzie słychać. Mam tu taki piękny chiński uchwyt na bidon. I on tak pięknie cyka i telepie. Otwiera nam się piękna panoramka z cudownym zakładem przemysłowym. To ogólnie jest bardzo fajnie. W ogóle chciałem powiedzieć, że to jest taki chyba jeden z ostatnich takich richtig ciepłych dni październikowych w tym roku. Auć. Podobno 21-22 stopnie dzisiaj. I tak chyba jest, tylko w słońcu. Ja jadę, jak widać, w kurce i w ogóle. Raz, bo mi zimno, a dwa, bo jak się jedzie w cieniu w lesie, to wcale nie jest tak super fajnie. Przyjemnie, ale w słonku grzeje. Ludzie, których mijam, jeżdżą w krótkich rękawkach, w krótkich gaciach. No spoko, co kto lubi. Jeszcze jednej rzeczy powiedzieć o moim dumperku. Otóż jest tam taka sobie blokada. Ciągle zapominam, w którym jest otwarte, zamknięte. I albo jadę na zamknięte, a myślę, że na otwartym. Albo na otwartym, myślę, że na zamkniętym. No nic, przygoda. Przerwa na cygarety bez cygaretów.
W pewnym momencie musiałem przełączyć z nawigacji mapy CZ, na której jechałem 2/3 trasy, na Komoota, bo miałem jakiś tam problem z mapy CZ, żeby wlecieć z niej trasy, był słaby net. No, w każdym razie Komoot po pierwsze mówi 5 razy więcej poleceń, mam wrażenie, a po drugie one często są bez sensu. Na przykład mówi trzymaj się lewej, podczas gdy ewidentnie mam jechać w prawo. No nie wiem, z czego to wynika, ale tak po prostu jest. <clears throat> Dzisiejszą podróż kończymy przy przejeździe kolejowym. Chciałbym powiedzieć tak, jak zaczęliśmy, ale to nieprawda, tak nie zaczęliśmy. A 3 razy tory i różne tam przygody po drodze. Udało się.